My name is Arshad and I am a student of second year Operatorski, Szkoła Filmowa w Łodzi, and I am from India. The Camerimage is a unique festival that I like to attend, and like I said, I would like to be here every year.
My name is Stefan, I'm from Germany and it's my first time at Camerimage. Bydgoszcz is, yeah, it's a little bit cold in here, but the city is very hot. It's a really cool city, so.
Nazywam się Natalia Łojko, jestem po raz pierwszy na festiwalu Camerimage. Ogólnie jestem zaskoczona ilością ludzi, którzy przychodzą na dokumenty, ponieważ myślałam, że będzie ich mniej i tak jakby no, jestem zaskoczona.
Hey, I'm Chris from Germany and I'm the first time on Camerimage, and Bydgoszcz is okay so far.
Nazywam się Igor Gorzycki, na Camerimage jestem po raz drugi jako wolontariusz. No jest to wielkie wydarzenie, dużo się dzieje, wszyscy wolontariusze są zabiegani, starają się jak najbardziej umilić gościom czas. No w tym roku gwiazdy takie jak John Seale, między innymi robiący zdjęcia do Rainmana, przybyły tutaj do Bydgoszczy, co na pewno wpływa niezwykle pozytywnie na sam wizerunek miasta. Wielu znanych filmowców przechadza się ulicami Bydgoszczy, co normalnie by się nie zdarzyło, gdyby tego festiwalu nie było. Miasto staje bardziej na podium światowym. Mam nadzieję, że i dla wolontariuszy, i dla gości festiwal okaże się bardzo, bardzo pozytywnym doświadczeniem.
Hi, it's Anne and Lissy from Berlin. And we haven't seen that much of Bydgoszcz yet, but we think it's hot. We're probably having high expectations for tonight. <laughs> And so far, Camerimage is great as always. Pretty happy to be here, right, Lissy? <laughs>
Yes.
Nazywam się Patryk Głażewski, jestem studentem kulturoznawstwa na WSG i jest to już mój drugi festiwal. Przede wszystkim uważam, że festiwal jest na pewno świetną okazją do poznania wielu ludzi z różnych dziedzin filmowych, przede wszystkim operatorskich. To przede wszystkim też możliwość poznania zupełnie nowych ludzi, czy to też z sekcji, czy to również studentów.
I'm Dan Clay and I'm from London, UK. I think the city's fantastic. It's a great place to hold this festival. I haven't managed to got time to have much of a look around, but what I have seen is beautiful.
My name is Myron Krotenko. I'm from Ukraine and I'm studying Director of Photography in Cologne at the International Film School. The atmosphere in the city, I just love it. I am really enjoying it and I hope that I come next year again. So it's really great here.